Siemano, witam wszystkich widzów z tej strony Stanis z koperkiem, ale nie wiem, który to który, bo jeden to klon, a drugi to prawdziwy koperek. A który to który? Dobra, chyba już wiemy. I dzisiaj w Steal a Brainrot. W ogóle, zanim zaczęliśmy odcinek, poszła nam mega mocna jedna rzecz.
Lecie do góry, no i dawaj.
Muszę widzom pokazać.
Lulu, trololo, tralala.
No weź nie kradnij, ja nie mam baseballa.
Dzięki.
Poszedł nam taki tralalero secret. Po prostu. Kościany. Coś.
Przed odcinkiem.
No przed odcinkiem poszedł. Tu masz relu, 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 koperek.
Leru, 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 leru.
A teraz oddawaj tralalitę.
Nie.
Zresztą i tak słabe jest. I dzisiaj na odcinku wydamy sobie trochę robuxów.
Tak. A.
Ja wydam przynajmniej.
Ja no nie wiem. Ja chyba może ty.
Koperek może też coś kupi, ale widzowie, patrzcie. Wchodzimy sobie w sklepik. Mamy trochę robuxów. Ale tego nie kupimy na pewno, nie Secret Blocka, bo jeżeli...
No ja czekam, ja będę może widzowie na jakiś odcinek, może kupię, bo to jest jeden z moich celów.
No, on może sobie kupi, a my kupujemy latający dywan. Normalnie, widzowie. Kupujemy latający dywan i slap czarna dziura.
O, fajnie. Przetestujemy. Chociaż ja nie będziemy na niej testować, bo wszyscy wiedzą, że ja polecę na koniec mapy.
To zmienisz sobie skina na normalnego.
Nie mam jak.
No, wiesz, tam po prostu wzrost zmienisz. Wiem, że skin się zepsuje jakby trochę, ale no, warto będzie to przetestować. Ej, normalnie, to jest latający dywan i on działa tak jak...
Dobra.
Ale koks! Patrz!
Tralalelo, tralala, szabundy,
Woo! O!
Frigo cameo?
Frigo Camelo. Frigo Camelo. Frigo Camelo.
No chyba nie.
<laughs>
Dzięki, dzięki, dzięki. Idziemy do twojej bazy, odstawię cię. No dobra, nie odstawię. Ale w sobie pójdę do ciebie. Rio Camelo, Barcello, Criminale, la Bombarella, Rule, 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 rule. Halo?
Halo, ja jestem. Dobra. Tu widzowie, mamy te rzeczy. Ja się wyciszę u Koperka, żeby mnie teraz nie słyszał. Widzowie, okradniemy go z czegoś mocnego. Zaraz. Takim celem to widać jest najlepszym.
No nie.
To są te samini.
Ała.
Wszystkie. Mam zamiar mu wszystkie dzisiaj ukraść. Tylko zróbmy miejsce. Nie, moja baza! Wlazł mi! Dobra. Halo?
Pasożyt.
Koperek?
Pasożyt.
Won! Dobra.
Mam frigo kamelu, skasuję go.
Tak? Kupiłeś go po to, żeby skasować?
Tak, tylko dlatego. Ta, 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 ta.
Tata tata sahur.
Tak.
Po co ci tata saur?
Jakby skasować.
Okej.
Kasujemy peciki.
Koperkowi coś odwaliło.
O co to jest? Avogadini antylopini. Aha.
Nie mam miejsca. Muszę jedną rzecz usunąć. Albo nie, nie muszę, dobra. Widzowie. Co tam, Koperek?
Nic.
Fajnie.
Stoję. Chodzę sobie.
Okej.
I czekam na... nie wiem na co. Co ty robisz?
Nic.
No, no, no.
Się wyciszam u Koperka. Koperek, wyciszam. Widzowie, zaraz go okradniemy. Czekamy, aż baza mu się zaraz odblokuje. I aż wejdzie do bazy.
Ty, grzeszniku.
Pakramat mamat.
Ej, co jest? Patrz, co poszło!
O co jest?
Pakramat mamat. Pakramat mamat. Pakramat mamat. Pakramat mamat. Pakramat mamat.
<laughs> Ale poleciał! <laughs> Ale poleciał.
Kupa. Pipi kiwi, pipi kiwi. Pipi kiwi. Stanis, Stanis.
Tak?
Co to był za ołówek?
No nie wiem, ale nie wiem, jakim cudem on w ogóle poszedł.
Po co ci on? Jak przecież ty nie jest... Po co takie szkolne coś?
Co ty robisz?
Dzięki.
Jak ty to zrobiłeś? Jak ty wyszłeś i weszłeś, co? Ja nie mogę z tobą.
Ja ci dwa brainroty ukradłem. Lelu, relu, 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 relu.
Leru leru lerule.
Ja się wyciszam u koperka. Muszę okraść tego koperka. Tylko nie wiem jak, bo ciągle utrudnia. A nie powinien.
Leru, leru, leru. Nagrywasz?
Tak, nagrywam, przecież ciągle nagrywam. Po co pytam?
Chyba od nowa.
Cicho bądź. Nic nie będę robił od nowa.
Co?
Nic nie będę od nowa robił.
Kupa dupa!
Wydałem już robuxy. Czekamy, aż go okradniemy, widzowie.
Nie odkradniesz mnie! Boże,
No ja nie mogę!
Ja nie mogę. Pipi kiwi, pipi kiwi.
Dobrze. Poczekajcie, widzowie.
Halo?
Halo? Jestem, widzowie.
Mam parach, mak, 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 mak.
Musiałem coś napisać SMS-a do jednej osoby, ale to nieważne. Wyciszam się u Koperka. Teraz spróbuję go okraść. Zobaczymy, czy mi się uda.
Jestem głupi. Otwieram bazę, nie wiem dlaczego. Cześć.
Czekamy, aż mu się baza odblokuje i do niej wejdzie, żeby się z nim zamienili miejscami.
Robię kupę.
Czekamy, aż wejdzie, widzowie. Czekamy. Oby mi zaraz tylko te pułapki nie zniknęły.
O, jakie pułapki? Nie wiem, o co chodzi, ale okej. O, cześć Stanis! O kurczę, jestem uwięziony.
Sammini Spiderini.
O kurde, ktoś mi zabrał sumini Spiderini.
Nie złapiesz! Jest! Ała.
Otwieram ci bazę!
Nie! <laughs> Nie gadaj, że wydasz na to robuxy.
Sammini Spiderini.
No nie goni! Goni mnie! Dobra, mam to! Wow! Ej, czekaj! Ej, wyszedł, ale nie zaliczyło mi Samini. Walnął w ostatniej chwili. <laughs> Ja nie mogę.
Jego Samini! To za tralalitę i coś tam jeszcze. Ach, Jezu. Brakuje mi jeszcze 30 trylionów do rebirfa, jupi. Lecimy zamknąć bazę. <laughs> Ja nie mogę z nim.
A tak?
Nie. <laughs> Ej, i widzowie, napiszcie w komentarzu. Cicho! Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy te brainroty, które wychodziły z Fuse Machine, teraz wychodzą tak po prostu.
Gangster Futera.
Czy wychodzą teraz tak po prostu te brainroty. Bo nie wiem, czy one normalnie tak po prostu się respią, czy co. Dobra, chodź Koperek, potrzebuję miejsca.
Brr brr patapim. Ta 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 sahur.
Szybko, miejsca potrzebuję. Chodź, weź sobie...
Brr brr patapim.
No gościu, ja to potrzebuję! No, ja nie mogę z tobą! Nic ci nie dam, nie mam miejsca, żeby ci coś dawać. No nie! Jaki wesoły, że mnie wrobił! Jaki wesoły, że mnie wrobił! Usuwam tego Samini, bo mi graci.
Cześć. Bez powodu mam otwartą bazę. Nie.
Ja nie mogę, no!
Ej, Gorilla Watermelon Gilo. Ale poczekaj, bo ja potrzebuję miejsca. Chcesz coś zabrać? Nie, nic ci nie dam, kurde.
Pipi kiwi, pipi kiwi.
Kurczę. Nie wpuszczę cię tam.
Pipi kiwi. To się tam spuszczę. Zamknie.
Won!
Nie, bo ja jestem w swojej bazie. Nie wejdziesz tam.
Brr brr patapim.
No chyba nie.
No ja go potrzebuję! Ja nie mogę z nim! On jest wkurzający! Mogłeś nie dołączyć! Bry, pata idzie i nie zdążę jeszcze go kupić. Ja nie mogę!
Cześć. Cześć.
Nie mogę z nim! Nie nagram tego odcinka, jeżeli on będzie mi przeszkadzał, kurde. Kurczę. Ja się z nim rozłączyłem, tak drze japę. Zaraz mi zadzwoni. Dobra, poczekajcie, ja do niego dzwonię. On dołączył? Nie. To nie do niego. Halo, Koperek?
Tak.
Gangster foot.
Chyba mnie zbanowałeś.
<laughs> Jeżeli ogarniesz się, dam ci Samini. Oddaj, weź sobie Samini, ale się ogarnij. I daj mi bry bry patapima. I weź przestań to śpiewać. Chcę pokazać widzom, jak działa ta maszyna nowa. Bo nie wiem. Puść mnie po tego bry bry.
Brr brr patapim.
Ej! A co to jest?
Dobra, mam go i wkładam je do maszyny.
Ale ty wiesz, że jak chcesz zrobić tego malapę amarella, to musisz poczekać 7 minut.
Serio?
No.
No dobra.
Chyba że kupisz za Robux.
A ile robuxów?
Nie wiem.
Sobie zaraz zobaczę.
Brutto kaludito!
Ciekawe ile zarabia, nie?
Ja chcę lasowe czapaczki. Czyli las kombina, las cappuccinito Disney. Kapu!
Ja nie mogę, jakie lagi.
Atakuj.
Dobra. 7 minut. Ej, 19 robuxów kupić?
Blueberrini Octopusini.
Tata, ja mam pelerynkę niewidkę jeszcze.
Ej, ale 19 robuxów kupić?
Nie. Ja jestem Harry Potter. Tata.
Ej, ta maszyna wydaje dźwięk.
Dobra, patrz, pokus pokus, czary mary, idziesz po dwa browary.
Ja nie mogę.
Kiwi, kiwi.
Widzowie. Wyciszam się, koperek. Widzowie, teraz wam chcę pokazać fajny sposób, żeby ukraść brainrota, jeżeli mi się uda. Tą fajną taktykę. Odciszam się. Koperek jestem.
Jeść!
Siema.
No ej!
<laughs> Slap jest OP.
Nie, po prostu jestem mały.
No to chodź, to weź ten, zmień skina normalnego.
No dobra, dosyć tego, idziesz do mnie.
<laughs> Ciekawe jak.
Policja! Number one, du, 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 Ale poleciał. A już nie wyjdziesz. Gościa lubi kubkę.
Co mnie zabiło? Nie. Cium, cium, cium.
No nie!
O kurde. Całe mino pingwino. Kurczaczki. No wyłącz to działko! No, zniszczyłem. Dobra, Stanis.
Tak?
Dlaczego pak marak mak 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 pak mak rak mak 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 rak mak mak marak mak mak.
Co chce? Czy co? O co ci chodzi?
Do tego strak mak mak marak mak mak marak mak strak marak mak.
A, ołówka! Tak.
No. To proszę wejść po tego strak marak mak mak marak mak mak marak mak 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 mak.
Tak? Dobra. Wchodzę.
Tylko nie bij mnie, bo nie dostaniesz tego pak marak mak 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 marak mak mak marak mak mak.
O! Ej! Ej, ale on ma jakieś dziwne linie, zobacz.
Leciał dla mnie.
Zobacz. Nie mam miejsca w bazie i tak.
Wydupcaj! I nie wyjdzie.
Weź się ogarnij.
Wziąć Jupitera. Halo? Halo?
Halo.
Halo? Czy się tam tam? Nie, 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 nie. Nie, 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 bo ja cię teraz zrobię gadynę. Zrobię kubkę dla ciebie, bo do 30 na śniadanko zjadwie. Zaraz zrobię kubkę sobie kawki. I zrobię kubeczkę kawki.
Zaraz maszyna, widzowie, będzie działać.
Top, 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 tobi. Top, top, tobi, tobi. Top, top, tobi.
Blueberrini octopusi. La muche cappuccino.
Blueberrini Octopusini.
Nie dostaniesz.
Weź przestań!
Nie?
Kiedy otworzę maszynę, to koniec już filmiku, widzowie.
A za ile jest maszyna? Pakmaracie.
5 za minutę.
Aha. Dobra, weź tego pakmarak, mak, mak, marak, mak, rak. Bierzesz go. Bierz tego pakmarak, pak, mak, mak, marak.
Nie mam miejsca w bazie.
A co masz? Mogę ci dać przypilnować.
Nie, dzięki.
Dlatego tralalelo, tralala.
Nie, nie.
Tak z tralalelo mogę ci przypilnować.
Nie.
Ej, dupa.
Won.
Nie, bo dać mnie tu nie ma.
Dobra, dawaj, otwieramy maszynę.
Dobra. Dobra, dawaj.
3. Nie otworzę, jeśli się nie ogarniesz.
Dobra.
I się pokaż. Poczekaj. Dawaj, ale to wygląda. Ale ładny.
Jaki śmieszny.
Taki żółty jak ty.
A teraz ty będziesz miał żółtaczkę. Każdy, kto nie zasubskrybuje tego kanału, to stanie żółtaczkę.
Tak, właśnie tak. O, patrz, Frigo Camelo idzie.
Mówię bardelu. A widzowie.
Pa!